Oj dobra, nie bijcie, już wam mówię, co robiłyśmy dalej. No więc my z Darią trzymamy się w życiu jednej zasady. Po obiadku musi być deserek.
Albo dwa.
Ewentualnie trzy.
Ale to się sami zaraz przekonacie.
Bo najpierw obiadek poszłyśmy rozchodzić.
I natknęłyśmy się na takie szydełkowe cudeńka. Nie mam pojęcia, czemu tego nie kupiłam.
A czekajcie, już wiem. Bo kupiłam pięć truskawek na patyku za dwadzieścia złotych. No ale czasem trzeba mieć coś od życia. Jeszcze się z siostrą podzieliłam.
Mówiłam już, że jestem najlepszą siostrą na świecie?
W tym vlogu chyba jeszcze nie. No to mówię teraz. Bo nie dość, że oddałam jej truskawkę,
to jeszcze zgodziłam się pójść na jakiś deser za pięćdziesiąt złotych.
I nawet jej nie powiedziałam, że boli mnie brzuch po mleku. Te lody były z zamrożonego mleka.
No ale znalazła je na TikToku, tak chciała iść.
Nie miałam serca odmówić. No ale co się potem nacierpiałam, to moje. No ale nic, utopiłam potem smutki w butelce czekolady. W szklance w sumie.
Nie wiedziałam, że w Carmelu mają taką pyszną.
Potem przeteleportowałyśmy się do Wenecji. Żartuję, to nadal Wrocław, ale prawie się nabraliście.
Nagrałyśmy potężny test chrupek Friza,
którego w sumie potem zapomniałam wrzucić. A teraz to chyba już za późno.
Także nie dowiecie się, jaka ocenka.
Ze śmieszniejszych rzeczy to widziałyśmy wielką kaczkę na dachu łodzi
i jakiś klub szachowy w witrynie sklepowej.
Mega namawiałam Darię, żebyśmy wbiły na partyjkę, ale nie dała się przekonać. Więc dosłownie pobiegłyśmy do sklepu pięć minut przed zamknięciem, żebym kupiła sobie na jutro jakiś pasek do spodni. Nic nie znalazłam, taki sprint na darmo. No ale pocieszyłyśmy się Starbucksem z Too Good To Go. Wiecie, tej aplikacji do niemarnowania jedzenia.
Nawet nagrałyśmy film, czy się opłaca.
Jesteście ciekawi? Chcecie zobaczyć?